Witaj, mam dla ciebie ofertę. Ofertę niepowtarzalną. Ty dajesz mi zaprzestanie grania w gry, odejście od gier, a ja daję ci kochającą dziewczynę, pieniądze, wyrzeźbione ciało, zdrowie psychiczne, zadowolenie z życia. Wszystko, wszystko, czego tylko zapragniesz, tylko przez zaprzestanie grania w gry. Brzmi przerysowanie, brzmi za dobrze, brzmi trochę skamersko. Być może jest to lekko przerysowane, ale uwierz mi. Uwierz mi, faktem jest, że uzależnienie od gier zabiera ci bardzo dużo szczęścia z życia, zabiera ci bardzo dużo celów, zabiera ci miłość, zabiera ci zdrowie, zabiera ci, nie wiem, taką godność nawet, chociażby, nie wiem, że się nie umyjesz albo nie umyjesz zębów, bo, bo musisz zagrać w gierkę, nie? To jest trochę chore. Jakby na przykład zamienić gry na alkohol, albo zamienić gry na y, narkotyki. No co wiadomo, jest jakby uzależnieniem od, bardziej od używki, to jest trochę inna rzecz niż uzależnienie od zachowania, ale no to zamieńmy chociażby to na hazard. Czy wtedy uważałbyś też, że jest to normalne, że jest to okej, że ktoś cały dzień spędza na y, graniu na automatach? No nie. GRANIE naprawdę zabiera ci bardzo dużo szczęścia, a zostawia cię ze złymi nawykami, które tworzy, które tworzy tutaj w, albo w tym, albo w tym filmie. Nie wiem, z której strony to się wyświetla ta karta. Dostajesz dużo złych nawyków w zamian za, za co? Za przyjemność? No nawet nie, bo jeżeli jesteś w tej trzeciej fazie grania, albo nawet drugiej, no to przyjemności już nie dostajesz z grania. Być może czasem jak coś się stanie, to dostaniesz tam przyjemność, ale nie jest to, co było na początku. Także pomyśl sobie, ten, to będzie krótki film, chcę ci tylko uświadomić, chcę ci uświadomić, że gry być może nie są tego warte. To jest to pytanie, które kieruję do ciebie. Czy jest, czy to naprawdę jest tego warte? Rozpisz sobie plusy, rozpisz sobie minusy. Sam zdecyduj, czy warte jest zabranie tego całego szczęścia z twojego życia tylko po to, żebyś mógł mechanicznie sobie pograć w gierki, obeżreć się fast foodami i nie ruszać się cały dzień. Naprawdę warto poświęcać tyle przyjemności i piękna, które można odnaleźć w życiu, tylko po to, żeby pograć sobie w gierki, które i tak ci tej przyjemności nie przynoszą? Chciałbym, żebyś się nad tym zastanowił, naprawdę. Ostatnio, dwa dni temu wspiąłem się na górę Fuji i było to tak niesamowite doświadczenie. Miałem tyle szczęścia, łączonego oczywiście z bólem i cierpieniem. Teraz mnie tak nogi bolą całe, że uhuhu. Ale poczułem tyle, tyle szczęścia i ogarnęło mnie takie uczucie, że gdybym nigdy z tego grania nie zrezygnował, to pewnie by mnie tam nie było. Nie miałbym wystarczającej kondycji, nie, nie mógłbym, nie miałbym odwagi, żeby w ogóle pojechać tam. Ale kiedy wszedłem na szczyt i no nie widziałem z niego za dużo, bo byliśmy w chmurze, ale poczułem takie naprawdę uczucie zajebistego progresu i Chciałbym naprawdę przekazać to uczucie, żeby inni ludzie też mogli go doświadczyć, żebyś ty mógł go doświadczyć, ale nie zrobisz tego przed komputerem, nie zrobisz tego przed ekranem. Musisz wyjść do prawdziwego świata i stawić mu czoła. Naprawdę jest, to jest tego warte. Nie tylko przyjemność, ale też y, poczucie spełnienia, poczucie kierunku. Ciężka praca jest czymś niesamowitym. Mówię ci. Jest to taki filmik bez składu, bez ładu, nie mam też napisanego jakiegoś scenariusza do tego, ale chciałbym ci po prostu poprosić cię, żebyś się zastanowił nad tym, czy, czy warto jest grać. Jeżeli zechciałbyś wykształcić zdrową relację z grami, ale czujesz, że po prostu sam nie dasz rady, to umów się ze mną na rozmowę, ja ci pomogę, ja ci powiem na podstawie mojego doświadczenia, co możesz zrobić, na przykład co możesz robić podczas detoksu dopaminowego. Udzielę ci rad takich spersonalizowanych, uszytych specjalnie dla ciebie. Bardzo mi zależy na tym, żeby inni gracze naprawdę odczuwali tą samą przyjemność życia co ja, bo też kiedyś byłem graczem i do graczy mam po prostu sentyment. Gracze są bardzo blisko mojemu sercu, tak samo jak gry, które są fajne, naprawdę gry są fajne jako rozrywka, jako hobby, ale uzależnienie od gier jest całkiem straszne, bo, bo nawet działa specjalnie tak na mózg, że, że się nie do końca widzi, że ma się z tym problem i, i to jest najgorsze. Myślę, dlatego taki filmik uświadamiający, że naprawdę dużo tracisz grając w gry, będzie dla ciebie dobry, bo kiedy następ, przy następnej sesji dziesięciogodzinnego grania pojawi ci się z głowy myśl, pojawi ci się z tyłu głowy myśl, że może robię coś nie tak, że może, może tak nie działa życie, może powinienem robić coś innego, to uwierz mi, jest to połowa sukcesu. Ja cię żegnam, nie wiem, czego cię nauczyłem w tym filmie, przekazałem, chcę po prostu, żebyś się zastanowił. To jest mój cel w tym filmie, chcę, żebyś się zastanowił, czy granie jest tego warte. Ja cię żegnam i pamiętaj, weź życie w swoje ręce.